Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mówi do Was ojciec Leon Grochowski. Tytuł dzisiejszej rozmowy brzmi ostro, niemal jak dzwon alarmowy: tego grzechu Bóg nie odpuści nawet na spowiedzi. I dobrze, że brzmi jak alarm, bo ma nas obudzić. Nie po to, byśmy wpadli w panikę, ale żebyśmy wreszcie usłyszeli najpoważniejszą prawdę o miłosierdziu i wolności. Bo Bóg jest wszechmocny w miłosierdziu, a jednocześnie na tyle pokorny, że nie przebacza na siłę, nie wtłacza przebaczenia w serce, które zatrzasnęło drzwi od środka. W Ewangelii Jezus mówi o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. To nie jest egzotyczny katalog zakazanych uczynków, nie jest to też specjalny uczynek, którego brud nie schodzi żadnym odplamiaczem. Ten grzech to postawa. Upór, który mówi: nie potrzebuję przebaczenia, nie chcę go. Nie uznaję dobra za dobro, a zło za zło. Nie pozwolę się przekonać. To odmowa przyjęcia lekarstwa. A lekarstwa nie przyjmuje się przez samo patrzenie na butelkę. Trzeba otworzyć usta serca. Kiedy ktoś uparcie nazywa światło ciemnością, zawiązuje oczy na własną odpowiedzialność. Ktoś zapyta: ojcze, ale ja mam za sobą lata ciężkich grzechów. Czy to już to? Nie. Nie ma takiej ciemności, której Bóg nie rozproszyłby, jeśli człowiek żałuje. Nie ma takiego wczoraj, którego Jezus nie mógłby przemienić, jeśli dziś powiem: Panie, zgrzeszyłem. Problem zaczyna się dopiero wtedy, gdy serce mówi: nie zgrzeszyłem, mimo że sumienie krzyczy, albo gdy mówi: zgrzeszyłem, ale to nic. Bóg i tak musi mi przebaczyć. Jedna skrajność to rozpacz. Już dla mnie nie ma nadziei. Nie idę do konfesjonału, bo i tak jestem przegrany. Druga to pycha przebrana za pobożność. Bóg jest dobry, więc mogę robić co chcę, a kiedyś to załatwimy. Obie zamykają drzwi od środka. Pierwsza zaryglowuje je lękiem, druga lekceważeniem. Pozwólcie, że opowiem, jak widzę to w konfesjonale. Przychodzi człowiek z ciężarem na plecach. Siada, milczy, a ja widzę walkę. Wystarczy jedno słowo. Żałuję. I łaska wchodzi jak światło do piwnicy. Ale bywa inaczej. Ktoś siada i zaczyna oskarżać świat, ludzi, Boga. Umniejsza to, co zrobił, rozciąga odpowiedzialność tak szeroko, że jemu samemu nie zostaje ani odrobina. Taka spowiedź to jak pukanie do drzwi, których nie ma zamiaru się otworzyć. Bóg stoi tuż obok, chce przebaczyć, ale nie ma na czym tego przebaczenia położyć, bo serce nie wyciąga dłoni. Kiedy Jezus mówi o grzechu przeciwko duchowi, nie grozi, tylko opisuje. Duch Święty jest tym, który przekonuje o grzechu i prowadzi do prawdy.
Jeśli uparcie odrzucam to przekonywanie, jeśli każdą lampkę ostrzegawczą w sumieniu wykręcam jak żarówkę, to w końcu jadę przez noc bez świateł. Katastrofa nie przychodzi dlatego, że Bóg ją zsyła. Przychodzi, bo sam wyłączyłem drogowskazy. Miłosierdzie stoi przy szosie, ale nie wepchnie mi hamulca pod stopę. To jest tajemnica szacunku Boga do mojej wolności, tajemnica piękna i ryzyka. Ojcze, to ja się boję. Skąd mam wiedzieć, że nie popadłem już w ten bunt? Jeśli się boisz, to znaczy, że nie. Lęk może być nieuporządkowany, ale jest w nim iskra troski. Chciałbym kochać, ale nie umiem. Ten, kto grzeszy przeciw duchowi, przestaje się troszczyć. Mówi, niech będzie ciemno, tak mi wygodniej. Jeśli w tobie rodzi się choćby cichy szept, Panie, zmiłuj się. Ten szept jest już dziełem ducha. On pierwszy poruszył twoje serce. To nie my inicjujemy powrót do Boga. To Bóg pierwszy puka, a nasze wracam jest odpowiedzią. Pozwólcie, że dotknę delikatnego miejsca. Bywa, że ktoś myli skrupuły z żalem. Skrupuł to lupa, która powiększa drobiazgi do rozmiarów katastrofy i ciągnie nas w dół. Prawdziwy żal jest jak rana, która boli, ale prowadzi do lekarza. Skrupuł paraliżuje, żal mobilizuje. Jeśli po grzechu czujesz smutek, lecz on prowadzi cię do spowiedzi, do naprawienia krzywdy, do modlitwy, to jest zdrowa droga. Jeśli natomiast zamykasz się w kółku oskarżeń, jestem beznadziejny, nie ma sensu próbować, to nie żal, to pokusa. Ona nigdy nie pochodzi od Boga. Warto też zobaczyć, czym jest sama spowiedź. To nie scena, na której grzesznik błaga surowego sędziego o kolejną szansę. To raczej spojrzenie Ojca, który mówi: pozwól, że ci pomogę wrócić. Sakrament nie jest automatem z rozgrzeszeniami. Nie wkładam monety w postaci wyznania, by wypadł paragon łaski. Spowiedź jest spotkaniem dwóch wolności: Boga, który chce, i człowieka, który pozwala. Jeżeli z tej drugiej strony nie ma zgody, jeśli nie ma decyzji, porzucam to, co mnie zabija, chcę iść za tobą, łaska nie utrwali się w sercu. Nie dlatego, że Bóg ją cofa, ale dlatego, że nie ma gdzie wrosnąć. Kiedy mówimy o grzechu, którego Bóg nie odpuści, przyznajmy uczciwie. W nas żyje pokusa, by nazwać tak czyjś pojedynczy czyn, który nas gorszy. Tymczasem Kościół uczy, że nie ma takiego pojedynczego zdarzenia, które z definicji odbiera człowiekowi drogę do miłosierdzia. Nawet jeśli wyrządziłem ogromne zło, dopóki oddycham, mogę powiedzieć: Panie, zlituj się.
I niebo drży z radości. Zamyka się tylko ten, kto odmawia mówienia prawdy. O Bogu, o sobie, o grzechu. Ten, kto widząc dobro, zazdrości mu i zwalcza je. Kto poznaną prawdę odpycha, bo przeszkadza mu w planach. Kto mówi, wytrwam w tym, co złe, a na końcu i tak będzie dobrze. To są różne twarze jednego buntu i każda z nich próbuje zagłuszyć głos ducha. Zatrzymajmy się dziś przy krótkiej modlitwie. Duchu Święty, pokaż mi choćby jeden obszar, w którym nazywam ciemność światłem. Daj mi odwagę uznać prawdę i zapragnąć lekarstwa. Jeśli ją wypowiesz, być może pojawi się konkret. Relacja, nawyk, tajny kompromis. Nie uciekaj. Wyznanie prawdy przed Bogiem nie jest upokorzeniem, to początek wolności. Nawet jeśli nie umiesz jeszcze żałować tak, jakbyś chciał, powiedz mu uczciwie, chcę chcieć. Bóg potrafi rozdmuchać taki maleńki płomyk. A teraz, gdy w sercu budzi się pragnienie powrotu, spróbujmy pójść głębiej. Trzeba nazwać po imieniu formy sprzeciwu wobec ducha, które najczęściej podgryzają nasze sumienia, czasem bardzo pobożne zewnętrznie. Trzeba zobaczyć, jak rozpacz udaje pokorę, a lekkomyślna pewność przebaczenia udaje zaufanie. Jak zazdrość wobec czyjegoś nawrócenia potrafi wykrzywić nasze patrzenie na Kościół. Jak upór w grzechu karmimy codziennymi wymówkami. I trzeba zrozumieć, co się naprawdę dokonuje w konfesjonale, kiedy łaska spotyka decyzję serca. Właśnie tam prowadzi nas dzisiejsza droga, krok po kroku, z prawdą i nadzieją. Nie kończymy na strachu, tylko na prawdzie, która leczy. Obiecałem, że pójdziemy głębiej i właśnie teraz dotykamy korzeni. Kiedy Kościół mówi o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, nie podaje katalogu po to, by kogoś przygwoździć, lecz by zdiagnozować mechanizmy, które zamykają serce na łaskę. Nie jest to jeden super grzech, ale postawa, która może przybrać różne twarze. Jeśli rozpoznasz w sobie choćby cień którejś z nich, nie uciekaj. To znak, że duch już pracuje, stawiając światło w miejscu, gdzie dotąd panował półmrok. Pierwsza twarz to rozpacz, ta podszyta fałszywą pokorą. Mówi, Bóg mógłby przebaczyć innym, ale nie mnie. Za dużo, za długo, zbyt świadomie. Brzmi jak pokora, a jest pychą, bo stawia granice miłosierdziu, jakby człowiek mógł zdefiniować jego zasięg. Lekarstwem jest akt zaufania, nawet bez emocji. Jezu, ufam Tobie. To proste zdanie nie jest zaklęciem, to otwarcie drzwi na centymetr. Tyle Bogu wystarczy, by wejść. Rozpacz karmiona jest pamięcią porażek, zaufanie karmi się pamięcią wierności Boga.
Dlatego radzę penitentom, spisz choć 3 sytuacje, w których doświadczyłeś Jego pomocy i czytaj to przed spowiedzią. Zamiast patrzeć w dół, naucz oczy, by szukały śladów łaski. Druga twarz to zuchwała pewność przebaczenia. Mówi, Bóg jest dobry, więc nic się nie stanie, jeśli jeszcze raz. Tu nie ma zgody na zmianę, jest kalkulacja. To tak, jakby ktoś ranił przyjaciela i z góry planował, że po kwiaty skoczy jutro. Sakrament nie jest polisą ubezpieczeniową na grzeszenie bez ograniczeń. Bóg nie odpuszcza na siłę, a tym bardziej nie firmuje wyrachowania. Kiedy przychodzisz do konfesjonału, zadaj sobie twarde pytanie, co realnie zmienię dzisiaj? Może to będzie jeden kontakt mniej, jeden wieczór bez tej strony, jedna rozmowa naprawiająca plotkę. Zamiast wielkich deklaracji – konkret. Łaska chętnie rośnie w glebie konkretu. Trzecia twarz to sprzeciw wobec uznanej prawdy. Sumienie już mówi, słowo już dotknęło, a ja mówię nie, bo tak wygodniej. Zdarza się to w sprawach codziennych. Nazywamy obmowę szczerością, twardość serca zasadami, cynizm poczuciem humoru. Kiedy duch prowadzi do uznania, że to nie jest styl Ewangelii, a ja uporczywie robię kosmetykę słów, to w istocie gaszę jego lampę. Terapia? Uczciwość przed prostym kryterium. Czy to, co robię, zbliża mnie do Chrystusa? Czy oddala ludzi od Niego? Wielokrotnie widziałem, jak jedna decyzja nazwania rzeczy po imieniu otwierała zaporę łaski, jakby wreszcie było do czego ją przyłożyć. Czwarta twarz to zazdrość o dobro duchowe bliźniego. Brzmi brutalnie, ale bywa bardzo subtelna. Ktoś opowiada o nawróceniu, o pokoju po spowiedzi, a we mnie rodzi się ukłucie i natychmiast szukam rysy. Zobaczymy, na jak długo. Na pokaz to potrafi. Zazdrość zniekształca obraz Boga, jakby łaska była tortem do podziału, który komuś ubędzie, gdy drugi dostanie więcej. Tymczasem łaska nie jest tortem, jest światłem. Im więcej go wokoło, tym jaśniej także u mnie. Spróbuj błogosławić temu, kogo zazdrość podgryza. Powiedz: dziękuję Ci, Panie, za jego dar. Naucz mnie cieszyć się Twoją hojnością. To działa jak otwarcie okna w dusznym pokoju. Piąta twarz to zatwardziałość serca, upór bez chęci rozmowy z prawdą. Nie chodzi o chwilową niemoc, ale o decyzję, że tak już mam i koniec. Zatwardziałość często karmi się usprawiedliwieniami pokoleń. U nas w rodzinie wszyscy tacy. Mnie też nikt nie przepraszał. Wtedy proponuję bardzo małe posłuszeństwo. Jeśli nie umiesz od razu przebaczyć w wielkiej sprawie, wybierz jedną mikroskopijną uprzejmość wobec osoby, do której czujesz żal. Nie dlatego, że czujesz, dlatego, że chcesz wybrać Ewangelię.
Zatwardziałość topnieje od gorąca drobnych aktów miłości, a nie od wielkich uczuć. Szósta twarz to niepokuta aż do końca, odwlekanie nawrócenia w nadziei, że kiedyś się ogarnę. To najbardziej zdradliwy z samooszustw, bo brzmi rozsądnie. Tylko że serce nie jest magazynem, w którym towar woli dobra czeka w nienaruszonym stanie. Każde jutro bez decyzji zostawia osad, z czasem z jutra robi się nigdy. Kiedy odwiedzałem chorych, widziałem dwie drogi. Jedni, którzy przez lata wracali do Pana w małych krokach, przyjmowali sakrament chorych jak domowego przyjaciela, i drudzy, którzy mówili: jeszcze nie teraz. Dla nich nie teraz bywało ostatnim słowem. Mówimy o sprawach największej delikatności, dlatego proszę, nie czekaj. Jeśli dziś słyszysz głos, dziś odpowiedz choćby najmniejszym tak. Możesz zapytać: Ojcze Leonie, czy to znaczy, że jeśli którakolwiek z tych postaw mnie dotyczy, Bóg już mi nie przebaczy? Nie. Znaczy to tylko tyle, że dopóki w nich trwasz, nie chcesz przyjąć przebaczenia. Gdy się poddasz łasce, grzech, choćby najcięższy, topi się w miłosierdziu. Sedno jest w zgodzie serca, czy pozwolisz, by duch nazwał prawdę po imieniu, a ty powiesz: zgadzam się, Panie? Tu rozstrzyga się wszystko. Co więc robić praktycznie? Najpierw proś Ducha Świętego o światło przed rachunkiem sumienia. Jedno proste westchnienie przed wejściem do kościoła potrafi zmienić wszystko. Pokaż mi to, co Ty chcesz dziś uzdrowić. Potem bądź konkretny. Zamiast opowiadać o cudzych winach, nazwij swoje słowa, czyny, zaniedbania. Nie porównuj się. Porównania są dymem, który szczypie w oczy, a nie leczy. Jeśli boisz się, że nie potrafisz żałować jak należy, powiedz prawdę. Panie, nie czuję silnego żalu, ale wierzę Twojemu słowu i nie chcę tego więcej. W konfesjonale to zdanie otwiera drogę łasce. Wielu pyta, jak odróżnić szczery żal od lęku przed konsekwencjami. Szczery żal zawiera decyzję: chcę zerwać z grzechem. Lęk przed konsekwencjami powie raczej: chcę uniknąć kary, ale jeśli będzie bezpiecznie, wrócę do starego. Dlatego spowiedź domaga się postanowienia poprawy, choćby małego. Nie musisz obiecywać cudu, obiecaj wierność jednemu konkretnemu kroku. Jeśli upadniesz, wrócisz szybciej, bez teatru i bez wymówek. Bóg nie zraża się twoją słabością, zraża się twoją grą. Powiem jeszcze słowo do tych, którzy latami noszą ciężar, że ile razy można wyznawać to samo. Tyle razy, ile trzeba, by łaska wreszcie znalazła w tobie współpracę. Widziałem ludzi, którzy po setnej spowiedzi w tej samej sprawie zrobili jeden drobiazg.
Oddali telefon w ręce bliskiego, zmienili godzinę powrotu do domu, przestali karmić wyobraźnię byle czym. I spowiedź nagle przestała być kręceniem się w kółko, a stała się wyjściem na prostą. Bóg nie męczy się przebaczaniem, męczy się nasza obłuda. Nie zapominajmy też o radości. Diabeł proponuje dwie maski, rozpacz i wesołkowatość. Duch Święty daje pokój. Po dobrej spowiedzi pokój nie zawsze jest euforią, bywa cichy, jak ciepło pieca zimą. Ten pokój jest znakiem, że pozwoliłeś się kochać. Jeśli go nie czujesz, a zrobiłeś wszystko uczciwie, nie panikuj. Uczucia dołączą, gdy serce przyzwyczai się do światła. Za chwilę pokażę bardzo konkretną drogę, jak zrobić rachunek sumienia, jak wypowiedzieć grzechy prosto i prawdziwie, jak poprosić o kierownictwo, gdy trzeba i jak ułożyć realny plan na pierwszy tydzień po spowiedzi, żeby łaska nie rozproszyła się jak para na wietrze. Ale zanim wejdziemy w te kroki, jeszcze jedno krótkie zaproszenie. Jeśli czujesz w sobie opór, nazwij go teraz przed Bogiem po imieniu. To będzie jak uchylenie okna przed świtem. W trzeciej części przejdziemy razem przez ten świt, krok po kroku, bez pośpiechu i z sercem, które uczy się słuchać. Skoro prosiliście o konkret, wchodzimy w niego razem. Rachunek sumienia to nie jest śledztwo przeciwko sobie, ani katalog porażek, tylko rozmowa z prawdą, która kocha. Zacznij od milczenia, od krótkiego wołania. Duchu Święty, pokaż mi dziś to, co Ty chcesz uzdrowić. Dopiero potem zajrzyj w drogowskazy, które Kościół podaje nie po to, by nas przyłapać, ale by oświetlić drogę, przykazania, kazanie na górze, uczynki miłosierdzia. Przejdź przez swoje dni jak przez pokoje domu. Słowa, spojrzenia, decyzje, zaniedbania. Zatrzymaj się przy miejscach, gdzie uciekasz w wymówki, to tam najczęściej gasimy światło ducha. Jeśli pomaga, zapisz 2-3 punkty. Kartka jest pokorna, przyjmie prawdę bez komentarza. Kiedy klękasz w konfesjonale, mów prosto. Nie opowiadaj scenografii, nie buduj alibi. Spowiedź nie jest relacją z procesu, tylko szczerym to zrobiłem, tego zaniechałem. Nazwij grzechy wprost i bez zdrobnień. Jeśli coś było ciężkie i świadome, powiedz kiedy i jak często, czy zraniłeś kogoś konkretnie. Nie po to, by się pogrążyć, ale by lekarz podał właściwe lekarstwo. Dodaj jedno zdanie, które otwiera drzwi, nie chcę do tego wracać. Tą decyzją dajesz łasce przyczółek. Jeśli czujesz, że emocje nie nadążają, nie panikuj. Wola poprzedza uczucia, a uczucia nauczą się nowej wolności. Zdarza się, że ktoś po latach odkrywa, iż pomijał coś ważnego albo ubarwiał. Prawda nie boi się powrotu. Wystarczy w następnej spowiedzi powiedzieć: Ojcze, wtedy zataiłem, dziś chcę to naprawić.
Nie lękaj się słowa świętokradztwo. Nie jest ono wyrokiem bez odwrotu, tylko nazwaniem sytuacji, w której zabrakło szczerości. Łaska lubi szczerość. Jeżeli natomiast doświadczasz twardości serca i mówisz: nie mam żalu, powiedz prawdę jeszcze głębiej. Chcę chcieć. Daj mi żal, którego nie umiem zrodzić. To modlitwa biedaka, którą Bóg słyszy najchętniej. Zanim wyjdziesz, zapytaj spowiednika o radę, choćby jedną maleńką praktykę, która pomoże strzec otrzymanego daru. Po rozgrzeszeniu zostaje zadośćuczynienie. Pokuta, którą otrzymujesz, jest jak opatrunek. Zrób ją od razu, jeśli możesz. Jeżeli kogoś skrzywdziłeś, poszukaj roztropnego sposobu naprawy, przeprosiny, zwrot, rozmowa, wsparcie. Nie wszystko da się odwrócić, ale zawsze da się uczynić coś w kierunku dobra. I pamiętaj, nie chodzi o teatr winy, tylko o miłość, która chce odbudować most. W tej przestrzeni Duch Święty działa subtelnie, ale skutecznie. Nieraz jedna odważna wiadomość, jedno przepraszam, rozrywa krąg dawnych oskarżeń jak zardzewiały łańcuch. Aby łaska nie wyparowała, potrzeba planu na pierwszy tydzień. Zaczynaj dzień krótką modlitwą oddania. Panie, prowadź mnie dziś w prawdzie. Wieczorem wróć do trzech pytań. Gdzie dziękuję, gdzie proszę o przebaczenie, gdzie planuję konkretny krok. Unikaj okazji do upadku, nie dlatego, że jesteś słaby, lecz dlatego, że jesteś mądry. Zmieniaj małe rzeczy. Rytm dnia, kolejność bodźców, to, co zostawiasz oczom i uszom. Włącz Słowo Boże choćby na kilka minut. Ono nie tylko poucza, ale tworzy w sercu nowy smak. Jeśli możesz, zaplanuj Eucharystię w tygodniu. Tam krew i woda z przebitego boku płyną jak źródło, które nawadnia decyzję serca. Adoracja, choćby krótka, uczy cierpliwości wobec własnego nawracania. Kiedy stare postawy wracają, rozpoznaj je szybko. Rozpacz będzie szeptać. Widzisz? Nic z tego. Zuchwałość powie: spokojnie, kiedyś wrócisz do spowiedzi. Odpowiedz obu jednym zdaniem. Dziś jest dzień zbawienia. Jeśli pojawia się pokusa, użyj prostych narzędzi. Zmień otoczenie choć na chwilę, wykonaj telefon do kogoś, kto wspiera twoje dobro, odmów krótki akt strzelisty. Nie walcz z chmurą gołymi rękami, otwórz okno, wpuść światło. W duchowej walce wygrywa ten, kto szybciej wraca do źródła, nie ten, kto się nie brudzi. Nie jesteśmy samotnymi wyspami. Wspólnota jest miejscem, w którym uczymy się oddychać łaską.
Znajdź parafię, grupę, choćby mały krąg ludzi, z którymi dzielisz słowo i modlitwę. Jeżeli to możliwe, wybierz stałego spowiednika. Ciągłość spojrzenia pomaga odróżniać chorobę od objawów, a kiedy widzisz czyjąś radość po nawróceniu, nie krzyw się w sercu. Powiedz Bogu, dziękuję, że z nim zacząłeś. Zaczynaj i ze mną. To lekarstwo na zazdrość duchową, która chciałaby kontrolować cudzą historię z Bogiem. Jest jeszcze delikatna sprawa przebaczenia sobie. Nie chodzi o relatywizowanie zła, lecz o przyjęcie prawdy. Bóg powiedział: odpuszczam, a ja upieram się przy nie zasługuję. Trzeba tu posłusznej pokory. Skoro Pan jest większy niż serce, wolno mi przyjąć Jego wyrok łaski. Dziękczynienie jest szkołą takiej zgody. Nazwij na głos dobro, które otrzymałeś. Wymień je po imieniu. Dziękczynienie zamyka stare drzwi i otwiera nowe. Bywa, że ktoś pyta: ojcze, a jeśli znów upadnę? Wtedy odpowiadam: wróć natychmiast. Nie zbieraj odwagi tygodniami. Spowiedź częsta nie jest dowodem słabości wiary, tylko zaufania, że miłosierdzie jest większe. Bóg nie męczy się przebaczaniem. Zmęczyć potrafi tylko nasze kombinowanie, a grzech, którego Bóg nie odpuści, to ten, którego człowiek nie chce oddać, nazywając go ciemnością, a jednocześnie upierając się, że to światło. To upór, który zamyka od środka. Przestaje istnieć w chwili, gdy serce mówi: Panie, masz rację. Wtedy Duch Święty wchodzi jak poranek do dusznego pokoju. Pozwólcie, że zakończymy modlitwą, która może stać się waszą codziennością. Duchu Święty, stróżu sumienia, prowadź mnie do całej prawdy. Naucz mnie nazywać zło po imieniu i nie bać się Twojego światła. Jezu, Synu Boga żywego, ufam Tobie. Odbierz mi strach, odbierz mi zuchwałość. Daj mi serce skruszone i odwagę dobra. Ojcze, który przebaczasz, przygarnij mnie dziś. Jeśli dziś usłyszysz w sercu impuls, nie odkładaj, przyjdź. W konfesjonale nie czeka sędzia z zimną kartoteką, ale lekarz, który patrzy i mówi: wstań, chodź. A my jako Kościół idziemy razem, nie w triumfie doskonałych, lecz w nadziei grzeszników, którzy pozwalają się kochać. Niech ta nadzieja pozostanie w was po tym słowie jak ciepło, które nie parzy, ale ogrzewa. I niech prowadzi was dalej, dzień po dniu, aż światło będzie już jedynym, co chcemy widzieć.